Bo Francuzi mają taki sprytny fortel, żeby powiedzieć coś, przekazać jakąś informację, która aż pali nam usta, ale nie chcąc zdradzić źródeł, możemy powiedzieć mon petit doigt m'a dit que. Czyli mój mały paluszek powiedział mi, że na przykład ona ma słabość do niego, czy tą czy inną plotkę pocztą pantoflową można przenieść, nie podając źródeł, a mówiąc mon petit doigt m'a dit que. Mój mały paluszek powiedział mi, że.
Mon petit doigt m'a dit.
Mój mały palec powiedział mi.
Mon petit doigt m'a dit que Marie attend un bébé.
Mój mały palec powiedział mi, że Marie spodziewa się dziecka.
Mon petit doigt m'a dit que tu aimes le chocolat.
Mój mały palec powiedział mi, że lubisz czekoladę.
Mon petit doigt m'a dit que demain il fera beau.
Mój mały palec powiedział mi, że jutro będzie ładna pogoda.
Mon petit doigt m'a dit que nous aurons une surprise ce soir.
Mój mały palec powiedział mi, że będziemy mieli niespodziankę dziś wieczorem.
Mon petit doigt m'a dit que le gâteau dans la cuisine est délicieux.
Mój mały palec powiedział mi, że ciasto w kuchni jest pyszne.